Cześć! To, co trzymam w ręku, to pistolet ASG Sport 106, wzorowany na słynnym Glocku, a wyprodukowany przez firmę Action Sport Games. Ta ciężka, wykonana z metalu i tworzywa ABS replika zasilana jest nabojem z gazem CO2 i osiąga prędkość początkową kulki 374 fps. Przyrządy celownicze tego pistoletu to światłowodowe szczerbinka i regulowana muszka. W komplecie znajduje się również wymienna muszka z naniesioną białą plamką. Pod lufą umieszczono szynę montażową Weaver służącą do zamontowania dodatkowych akcesoriów. W rękojeści znajduje się magazynek na 17 kulek w kalibrze 6 mm. Przed oddaniem niekontrolowanego strzału chroni nastawna blokada spustu, umieszczona z prawej strony nad językiem spustowym. Okładziny chwytu pokryto tworzywem zapobiegającym ślizganiu się repliki nawet w mokrej dłoni.